Krzysztof Szot po walce w Radzyminie, wygrana. Na początku było trochę problemów, natomiast potem kontrolowałeś pojedynek.
Znaczy kontrolowałem, zawodnik bardzo niewygodny, trzymał bez przerwy, nie dał, nie puszczał. Silniejszy ode mnie troszkę fizycznie, prawda? No trzeba umieć też takim boksować. Nie ukrywam, że to nie była <laughs> moja najlepsza walka. Bardzo ciężka, ciężkie zwycięstwo po takim w sumie nie boksie, tylko takim mordowaniu się w tym ringu, no i tyle.
Walczyłeś w kategorii lekkiej, czy zostajesz w tej kategorii?
Yy, tak, tak, zostaję w wadze, wadze lekkiej sześćdziesiąt kilo. Myślę, że to jest moja kategoria, wyżej nie ma co iść.
Teraz chciałem spytać o twoją ostatnią walkę z Krzysztofem Cieślakiem, którąś którą wygrałeś, natomiast oficjalnie to była walka sparingowa. Jak skomentujesz to? Ponieważ no, wiele osób twierdzi, że zostało ci niedopisane to zwycięstwo do rekordu. Jak ty się ustosunkujesz do tej sprawy?
Yy, nie, nie, parę, parę dni wcześniej dowiedziałem się, że jednak nie będzie to walka oficjalna. Yy, Tomek Babiloński do mnie zadzwonił, a że było to przed świętami. Pieniądze też są potrzebne, także wyszedłem i zaboksowałem. I tylko dlatego. No a także wiedziałem przed, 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 przed walką parę dni wcześniej.
Czyli kontrowersje są trochę nie na miejscu. Wszystko wiedziałeś wcześniej, że, że to będzie walka pokazowa, że to będzie walka sparingowa, że, że nie będzie to oficjalny pojedynek.
No ja uważam, że to też był błąd organizatorów, można było to powiedzieć przed samą walką i wtedy by nie było, prawda, problemów. Yy, a po walce to już było takie, wiadomo, można różnie myśleć, różnie mówić.
Jakie teraz najbliższe plany?
No cóż, no prawdopodobnie za dwa tygodnie yy, boksuję znów yy, walkę rankingową. No zobaczymy, co, co będzie w tym roku. No. Może jakiś pas się uda zdobyć.